To w przypadku gali Hype. Oczywiście wszyscy zawodnicy, którzy wezmą udział w sobotniej gali, zaprezentują nam swój krótki pokaz umiejętności podczas media treningu oraz oczywiście poznamy ich limity wagowe, które powinni zrobić do swojej gali już na sobotę. Media trening rozpocznie się o godzinie 18:00 i zaraz po zakończonym media treningu rozpocznie się ceremonia ważenia, podobnie jak miało to miejsce właśnie w przypadku gali Fame MMA. Cała transmisja odbędzie się oczywiście na naszym kanale HYPE MMA TV na Twitchu, do którego link podany jest w opisie. Całą galę oczywiście obejrzeć będzie można w systemie pay-per-view, który dostępny jest w linku podanym w opisie. Dla każdej osoby, która kupiła dostęp do gali Fame 9, dostęp do Hype'u jest całkowicie darmowy.
Bajo jajo. Dzwoń do Kate dzisiaj, dawaj.
Natomiast osoby, które nie kupiły dostępu do gali Fame 9, a chciałby obejrzeć Hype, oczywiście możecie to zrobić za pomocą kupna dostępu pay-per-view z linku, który jest, jak już mówiłem, w opisie, a dostęp do gali kosztuje 10,99.
Nie, bo nie interesuje mnie ten frajer. Nie będę dzwonił.
Jeszcze raz przypomnę.
Kuba!
Kuba. 5 złotych. Pozdro mordo, 15 maja dajesz ogień, powodzenia.
Kuba, tak będzie! Będzie ogień, będzie pizda, mocna. Bartłomiej Bielecki wbił, witam Kasjo, pozdrawiam ciebie i wszystkich oglądających. Dzięki Bartłomiej Bielecki i super chat, dzięki za super chat i cały czas dziękuję tobie za pozdro.
Marecki. 5 złotych. Siema królu, turbo przygłupy liczą dzisiaj, że Gracjan zadzwoni do face to face i pociśnie frajer jego. Zagadaj tam do Gracka, czy jest zwarty i gotowy. Pozdro i jak tam waga?
Uwaga, dzisiaj 90 było po treningu.